Dzień dobry, dzień dobry. Powoli kończymy naszą trasę po Polsce tą oto bestią od Cylindersów i w tym vlogu pokażę Wam takie krótkie podsumowanie, co udało się przez ten miesiąc intensywny, jeżeli chodzi o strefę firmową, jakie były wyniki, ile było przychodów, jakie były koszty, ile na tym zarobiłem. Tutaj Wam zdradzę, w takim najlepszym dniu sprzedaży strefy sprzedaliśmy dostępów za czterdzieści tysięcy złotych. Ale powiem Wam, jakie z tego były koszty i jakie osoby do strefy dołączyły, co to właściwie jest i co my tam robimy. Partnerami kanału są S E O host kropka p l, hosting od trzydziestu siedmiu złotych rocznie i super tanie domeny, Wykreowani kropka p l, specjaliści od skutecznego marketingu w internecie, Taxeo, Twoje biuro rachunkowe w Twoim mieście, książki, które inspirują małych i dużych czytelników, wydawnictwo martel kropka p l. Szczegóły i linki w opisie.
To przez miesiąc było nasze biuro, studio nagraniowe. Tak to auto wygląda. I fakt, że praca w tym aucie była bardzo przyjemna, bo zazwyczaj siadałem sobie z tyłu. Tych klamek to ja nigdy nie ogarnę. O, i takie tutaj miałem biuro. Oczywiście można pracować w czasie jazdy w innych autach też, ale no tutaj jakoś tak przyjemniej. W poprzednim vlogu mówiłem Wam, co chcę zrobić, jaki jest na to plan, jaki jest na to pomysł i do jak do tego pomysłu w ogóle dochodziłem, a w tym vlogu mogę Wam powiedzieć, co zrobiłem, co się udało, co się nie udało, jakie błędy po drodze popełniłem, jakie były tego efekty, wyniki. Tutaj będziecie każdy mogli się na podstawie tego uczyć, bo stworzenie takiego produktu, czym była strefa firmowa, to się składa z takich samych elementów jak tworzenie każdego innego biznesu, każdego nowego biznesu, czy jak tworzenie jakiegoś nowego produktu w firmie, którą już macie. Też trzeba było to wymyślić, trzeba było to stworzyć, w jakiś sposób dostarczyć na rynek, trzeba to było jakoś wypromować, jakąś komunikację wokół tego ułożyć, więc no każdy z Was będzie mógł z tego czerpać. Jak robiłem sobie badanie rynku, no to zawsze uważam, że każdy biznes musi się czymś wyróżniać. No i ja już w poprzednim vlogu Wam mówiłem mniej więcej, jaki jest na to pomysł, jakie wyróżniki tutaj chcemy mieć, ale taki podstawowy wyróżnik, który ja starałem się komunikować i taka główna idea, którą chciałem, żeby ta strefa firmowa, czym ona ma być, to miała być platforma społecznościowa dla przedsiębiorców, gdzie łączymy zasoby, czyli łączymy różnych przedsiębiorców ze sobą. Przykład, jeżeli Ty coś produkujesz, a w strefie są ludzie, którzy mają na przykład kontakty w sieciach handlowych i okazało się, że są tacy ludzie, no to jeżeli Wy połączycie siły, no to jesteście w stanie razem ten biznes łatwiej skalować. Albo mamy kilka osób, które są bardzo dużymi zawodnikami, jeżeli chodzi o import z Chin. Mają własne marki i te swoje produkty wytwarzają w Chinach. Firmy dla nich to robią, wiedzą, w jaki sposób importować takie rzeczy, nawet pomagają w imporcie innych towarów z Chin. Jeżeli Ty masz dostęp do takich ludzi, masz do nich kontakt, no to łatwiej Wam jest zrobić coś wspólnie. Być może w Twojej firmie potrzebujesz ściągnąć jakieś części z zagranicy, może chcesz coś wyprodukować pod siebie, no to mając dostęp do tej bazy kontaktów, którą my mamy, jesteś w stanie z takimi ludźmi się skontaktować. To jest główna strona, główne miejsce, czyli platforma społecznościowa. No wygląda to mniej więcej podobnie jak Nie wiem jak to nazwać, jak Facebook. Mamy tutaj tablicę, mamy różne podział na różne sekcje, czaty różne tematyczne, na przykład czat o e-commerce, o nieruchomościach, o inwestycjach, budowlanka, automatyzację, A I. Ja tutaj na bieżąco wszystko czytam, wszystkim staram się odpisywać, no na bieżąco, no tam parę powiadomień mi zostało, ale za chwilę będę to nadrabiać, bo tutaj z każdym chcę mieć osobisty kontakt, każdemu gdzieś tam osobiście odpowiedzieć. Mamy też opcję wysyłania wiadomości do siebie. No i duża rzecz, czyli ta baza kontaktów. Do tej bazy kontaktów wpisało się na dzień dzisiejszy sto sześćdziesiąt firm. Pozostałych będziemy jeszcze ścigać, żeby to zrobili, bo to ma bardzo dużą wartość. No i też dostałem takie pytanie, jacy przedsiębiorcy są w strefie. Jeżeli chodzi o wielkość firm, to przykładowo tutaj w tej bazie kontaktów mamy wpisane sto sześćdziesiąt osób. Z tych stu sześćdziesięciu firm dziesięć osób to są firmy powyżej trzydziestu milionów przychodu rocznie. Ja też tutaj taki pierwszy błąd, który popełniłem, wydawało mi się, że będą tam dołączać mniejsi przedsiębiorcy. Okazało się, że najszybciej dołączali ci duzi, czyli firmy po kilkadziesiąt milionów. Nie wiem, z czego to wynika, może z tego, że oni wiedzą, że nawet jeden telefon, który gdzieś tam do nich zostanie wykonany, na przykład bo się tu wpisali, no to jest w stanie zarobić bardzo dużo pieniędzy. Może to wynika z tego, że dla takich y, większych graczy ten, ta cena strefy nie robi żadnego wrażenia, jest to śmiesznie tanie, więc taką decyzję podejmują od tak. Taki pierwszy błąd, który popełniłem, to było najwyższy pułap, który ja w tej ankiecie dałem, to jest, że moja firma robi powyżej trzydziestu milionów, ale wiem, że mamy firmy, które robią y, takie dolne kilkaset milionów, tego to wiem na pewno, czyli na przykład mamy firmę, która robi dwieście milionów przychodu, a też jest zaznaczona tutaj w, w tej bazie jako firma robiąca powyżej trzydziestu milionów. Wczoraj rozmawiałem z gościem, który w zeszłym roku miał powyżej sześćdziesięciu milionów przychodów, więc no te powyżej trzydziestu też nie jest do końca miarodajne. Nie wiem, czy to jest powyżej trzydziestu, czy to jest dwieście, czy to jest trzydzieści jeden, no ale tak, tak to wygląda. Między dziesięć a trzydzieści milionów to jest znowu dziewięć osób. Firmy robiące przychodu dwa do pięciu milionów złotych to są trzydzieści dwie osoby na sto sześćdziesiąt, które się wpisały do bazy. Następna rzecz, którą teraz robimy, yy, wdrażam pierwszą osobę i tych osób prawdopodobnie będzie pojawiało się więcej i zadanie tych osób będzie takie, żeby one przekopywały całą strefę firmową i całą tą bazę kontaktów i szukały powiązań. Czyli przykładowo ktoś dołączył do strefy i jest z Twojej branży i ta osoba wyłapuje, ok, tu jest jedna osoba z tej branży, tu jest druga osoba. Na przykład tu mamy producenta blachy dachowej, tu jest gość, który sprzedaje blachę dachową. Trzeba ich połączyć ze sobą, czyli dostajesz na maila informację, słuchaj, dołączył taki i taki zawodnik, jesteście w stanie zrobić to i to razem. Tu masz do niego maila i numer telefonu, nie? Więc te osoby w tym pakiecie V I P-owskim, nie wiem jeszcze, czy to będzie dla wszystkich dostępne, być może za jakiś czas zrobimy tak, że to będzie jakoś, nie wiem, jakiś jeszcze droższy pakiet, nie wiem, jak to będzie wyglądało, jak to kosztowo wyjdzie, to jeszcze jest do przemyślenia. Na razie chcemy to testować wśród tych osób, które dołączają, które już są w tym rocznym pakiecie, czyli żeby miały takiego konsjerża, który na przykład też będzie wyszukiwał, będzie na bieżąco śledził tą strefę, tą naszą platformę i ktoś na przykład napisał w komentarzu, że potrzebuje tego i tego, no to osoba już wyszukuje w bazie kontaktów, kto jest w Twojej branży i Ty dostajesz taką informację, więc to myślę będzie fajna rzecz, po to, że nawet jeżeli ktoś nie będzie aktywny, to i tak będzie cały czas czerpał z tego wartość. W jaki sposób ja to chciałem wypromować? No tutaj kilka rzeczy gdzieś tam się zbiegło w czasie. Dostałem taką, takie pytanie z wypożyczalni Cylindersi. Oni chcieli też pojawić się na kanale, no i zastanawialiśmy się, jak możemy połączyć siły, co możemy zrobić wspólnie, żeby tutaj dla każdego było to korzystne. Oni zaproponowali coś takiego, że na przykład nagramy z nimi wywiad, mi udostępnią samochód, na przykład Porsche Macana na miesiąc. Stwierdziłem, no po co mi Porsche Macan na miesiąc, no co ja z tym autem zrobię, więc zaproponowałem im, żeby udostępnili nam tego Mercedesa, żebyśmy byli w stanie w jakiś sposób zrobić coś nowego na YouTubie, coś znaczy nowego. Wiem, że zaraz powiecie, że to nie jest nowe, bo te wywiady w samochodach, w Mercedesach to nie jest nic nowego, no ale gdzieś tam kombinowałem, w jaki sposób zrobić to tak, żeby to wyglądało trochę inaczej. No i zaproponowałem im to, dajcie nam Mercedesa na miesiąc, my zrobimy takie tournée po Polsce, nagramy tych treści bardzo dużo. Ja sobie gdzieś tam to połączę z promocją strefy firmowej. Zrobimy to tak, żeby dla kanału na YouTubie był to jakiś taki nowy kopniak, taki, taki krok do przodu. I mój pomysł na tego YouTube'a był taki, że na początku ja chciałem, żeby to były takie debaty przedsiębiorców w Mercedesie, debaty ludzi z podobnych branż. Nawet miałem umówioną taką pierwszą debatę, może nie będę mówił z kim, ale no, ta debata w końcu ostatecznie się rozleciała, bo jak się okazało, że miałem dwóch bardzo dużych przedsiębiorców, którymi fajnie te debaty by żarły, bo oni się osobiście, prywatnie też znają, ale okazało się, że tu jest mega problem ze zgraniem terminu, tu komuś coś w biznesie wypadło, musiał to odwołać i tak dalej. Więc dogranie tych terminów okazało się, że jest to na tyle trudne, że nie będę w stanie zrobić tak dużej trasy z takimi debatami, no i musieliśmy zostać przy takich standardowych wywiadach. No ale wiem, że to nie było jakoś tam powiedzmy super nowe, ale było to coś fajnego, że mieliśmy swoje studio nagraniowe, czyli mogliśmy uderzyć do ludzi, z którymi normalnie chciałem nagrać wywiad, ale nie mieliśmy za bardzo gdzie tego wywiadu nagrać, no bo wiesz, zaproszę gościa i mu powiem, no słuchaj, chcieliśmy, chcieliśmy Cię zaprosić na wywiad, ale trochę nie mamy go gdzie nagrać, czy możemy, nie wiem, u Ciebie w domu, albo gdzie możemy ten wywiad nagrać, no takie trochę średnie. A Mercedes dawał nam tą możliwość, że zapraszamy gościa, on wsiada do nas do auta i w ciągu miesiąca jesteśmy w stanie tych treści nagrać dużo więcej. Efekt tego jest taki, że w całym poprzednim roku nagraliśmy dwadzieścia dziewięć filmów na YouTube'a, a tylko przez te trzydzieści dni nagraliśmy czternaście filmów na YouTube'a. Czyli w miesiąc zrobiliśmy tyle, ile przez ostatnie pół roku. Jedną z rzeczy, które robimy, to są spotkania w całej Polsce i pierwsze spotkanie mamy dzisiaj w Warszawie. Jedziemy po Jacka Budka, Jacek będzie też z nami na tym spotkaniu. Tak wygląda moje stanowisko pracy i tak to wyglądało przez ostatni miesiąc. Jeżeli tak już mówimy o błędach, które ja popełniłem, to ja nie zdawałem sobie sprawy, jak dużo pracy będzie to ode mnie wymagało. Znaczy wiedziałem, że będzie dużo, ale nie wiedziałem jak bardzo. Wyglądało tak, że ja jechałem po Szymona, Szymon później kierował, ja siadałem z tyłu i ja non-stop siedziałem w komputerze albo z nosem w telefonie. Widać, że jesteśmy na Śląsku.
Jesteśmy na A jeden, czyli miejsce, gdzie mamy takie piękne hopy na autostradzie. Chciałem robić takie spotkania, żeby one dla strefy były bezpłatne, po prostu na luzie spotkamy się w kilka osób w restauracji i sobie pogadamy. Okazało się, że dzisiaj na te spotkania zjeżdżają się ludzie, niektórzy jadą ze Śląska, niektórzy jadą kilkaset kilometrów specjalnie na to spotkanie. Był generalnie... Eee, hopy. Był generalnie problem, żeby znaleźć jakąś restaurację, która się zgodzi zrobić tam taką rezerwację na tyle osób. Każda restauracja w Warszawie chciała gdzieś tam jakąś zaliczkę, sto złotych za osobę. Więc nie wiem, czy uda nam się, jeżeli faktycznie te spotkania będą się cieszyć takim powodzeniem, nie wiem, czy uda nam się to robić tak, żeby, no być może trzeba będzie jakąś opłatę rezerwacyjną wprowadzić. Zobaczymy. W każdym razie zaczynamy, walczymy z tym, żeby to dla osób ze strefy było za darmo i żeby na luzie się spotkać, pogadać. Dotarliśmy do siedziby naszego dzisiejszego gościa i gościa spotkania ze strefy firmowej, czyli do siedziby Jacka Bucka. Film z jego udziałem na kanale zrobił osiemset tysięcy wyświetleń ponad, także rekordowy film. I za chwilę nagrywamy wywiad, później zgarniamy Jacka do auta i po drodze jeszcze będziemy nagrywać rozmowę i wieczorem widzimy się na spotkaniu. Piątkowy poranek, jesteśmy po pierwszym spotkaniu strefy firmowej. Mój plan na to był taki, że będziemy się po prostu na luzie spotykać w dziesięć osób w Warszawie, siądziemy sobie w jakiejś restauracji i tyle, pogadamy. A okazało się, że na to spotkanie przyjechało trzydzieści osób z całej Polski. W sensie wiedziałem już wcześniej, że będzie trzydzieści osób, ale no spodziewałem się czegoś innego. Nie wiedziałem, że ludzie z całej Polski specjalnie na to będą się zjeżdżać. I przyjechali ludzie z Częstochowy, ludzie z Podolesna, z Bydgoszczy, no totalnie gdzieś tam z Łodzi, z, z różnych po prostu rejonów Polski. I przedsiębiorcy, którzy zatrudniają przykładowo pięćdziesięciu pracowników, przedsiębiorcy, którzy coś produkują, mają czterdzieści milionów przychodu rocznie, więc no bardzo fajna ekipa. I byłem w szoku, że tacy ludzie specjalnie na to spotkanie się zjechali. Ale spotkanie bardzo fajne, siedzieliśmy do późna, a później jeszcze siedzieliśmy na afterze w hotelu u Krzysia. Pozdrawiamy serdecznie, bo Krzysiu też przyjechał specjalnie. Mamy też grupę na WhatsAppie i dzisiaj od rana na tej grupie już ruch i dyskusję na temat kompensatora mocy biernej, czyli takie urządzonko, które w, zamontowane w firmach potrafi zaoszczędzić na rachunkach od kilkuset do kilku tysięcy złotych miesięcznie. I niektórzy o tym nie wiedzieli, a na strefie sobie o tym podyskutowali na WhatsAppie, już wiedzą i na dzień dobry są w stanie zaoszczędzić, nie wiem, dwa tysiące rocznie albo dwadzieścia tysięcy złotych rocznie, w zależności jakie kto ma tam pobory tej mocy biernej. No, więc tak to sobie wygląda. Czasami gdzieś tam jedna wiadomość na WhatsAppie dużo potrafi w twojej firmie <laughs> zmienić i, i szybko się zwraca taki kontakt z przedsiębiorcą. Taka sytuacja wczoraj, wczoraj siedzimy, rozmawiamy i mówię, jaki plan na dzisiaj, że dzisiaj nagrywamy ostatni wywiad, później zostawiamy tego Mercedesa w Warszawie, wracam pociągiem. No i jeden z gości mi mówi, słuchaj, ja mam tych aut kilka, jak chcesz, to ci pożyczę moje Audi A osiem na miesiąc, nie ma problemu. Także ja się zawsze śmieję, po co mi pieniądze?
Jestem w mojej wspaniałej bluzie, którą dostałem od jednego z gości w prezencie. I jakie są moje lekcje, jakie są wnioski z wprowadzania nowego produktu na rynek, jakie były błędy, które ja popełniłem. Pierwsza kwestia to jest badanie rynku. O tym Wam mówiłem w poprzednim vlogu. Mówiłem, że zrobiłem takie badanie rynku i sprawdzałem, jakie problemy mają klienci, jakie problemy są u ludzi i w jaki sposób nasz produkt będzie te problemy rozwiązywać. To już Wam podałem, jak to chcieliśmy rozwiązywać.
Druga część tego badania rynku, musimy sprawdzić, jakie są problemy branży, w której chcemy działać, jakie problemy ma nasza konkurencja. Ja to też sprawdziłem i wiedziałem, że takie najczęstsze problemy, które są w branży, to po pierwsze niskie zaangażowanie ludzi w takich społecznościach. I po drugie, jeżeli chodzi o takie platformy abonamentowe, no to problemem było to, że taki średni czas utrzymywania takiej subskrypcji to jest około no, czterech miesięcy, to tak chyba maksymalnie, tak? Więc miałem różne dane, trzy, cztery, pięć miesięcy, no to był taki maks. I w jaki sposób ja te problemy dwa chciałem rozwiązać? Po pierwsze, niskie zaangażowanie ludzi. I tutaj no, miałem różne pomysły, żeby zrobić różne wygibusy, jak angażować ludzi, żeby chcieli się tam udzielać, ale ja rozważałem też czarny scenariusz, czyli co w sytuacji, jeżeli ludzie faktycznie nie będą się udzielać mimo wszystkich naszych prób. Chciałem to zrobić w ten sposób, żeby ludzie czerpali wartość ze strefy, nawet jeżeli aktywni nie będą. I przykładowo, co zrobiliśmy? Po pierwsze, to jest grupa na WhatsAppie. I ja ją tak założyłem w sumie, no tak, jako taka trochę próba, stwierdziłem, zobaczymy. I okazuje się, że ta grupa na WhatsAppie bardzo fajnie działa, dużo tam jest dyskusji, bo każdy ma WhatsAppa w telefonie od razu pod ręką. I na przykład ktoś zadaje pytanie, że szuka takiej takiej osoby i za chwilę dostaje cztery odpowiedzi. Albo ktoś do niego zadzwoni. Więc no, dużo informacji się tam pojawia i szybko można tam znaleźć kontakt. Więc ta grupa na WhatsAppie to też jest takie fajne miejsce, gdzie można szybko wrzucić jakieś ogłoszenie. Nawet jeżeli ktoś się nie loguje na platformę, przykładowo ja tam wrzucam, że mamy jakiegoś Google Meeta, wrzucam link do tego Google Meeta. Ty nie musisz logować się na tą platformę, tylko sobie klikasz i jesteś na, na spotkaniu razem z nami. Tak samo wrzuciłem nagranie, mieliśmy taki Google Meet na temat YouTube'a. Na tym Google Meetie w szczytowym momencie wczoraj, przedwczoraj to już było, było prawie czterdzieści osób. Był też Wojtek Kaczmarczyk z kanału Do Roboty. Tam robiliśmy takie audyty innych kanałów YouTube'owych, czy dyskutowaliśmy, jak założyć kanał firmowy, jak to zrobić, żeby to miało wartość, żeby w ten sposób pozyskiwać klientów. Prawie czterdzieści osób tam było na żywo i dyskutowaliśmy przez prawie trzy godziny. No i zrobiłem nagranie tego, wrzuciłem nagranie na YouTube'a i to nagranie też wrzuciłem na WhatsAppa, więc nawet jeżeli ktoś aktywny na tej platformie nie jest, to i tak cały czas czerpie wartość. Następna rzecz jest ta baza kontaktów. Jak tam się wpiszesz, to nawet jeżeli nie będziesz aktywny, no to ludzie mogą do Ciebie zadzwonić, mogą Cię tam znaleźć, mogą napisać Ci maila, czy na przykład mamy osoby już teraz wdrożone, które łączą ze sobą przedsiębiorców, czyli nawet jeżeli się nie udzielasz, to i tak będziesz dostawać od nas informacje, co z kim możesz zrobić wspólnie. Więc w ten sposób ten pierwszy problem chciałem rozwiązać. Drugi problem branżowy, czyli ten krótki czas przedłużania abonamentu. Ja znowu w ten sposób chciałem to rozwiązać, żeby tak skonstruować ofertę dla klientów, żeby oni chcieli dołączyć w tym pakiecie rocznym. I zrobiłem to po pierwsze poprzez dosyć dużą różnicę w cenie, czyli no dużo bardziej opłaca się wykupić ten abonament roczny, bo on jest w cenie powiedzmy tam czterech czy pięciu miesięcy tego miesięcznego. Po drugie, tylko dołączając w tym pakiecie rocznym dostajesz jakieś funkcjonalności, które nie są w tym miesięcznym. Na przykład dostęp do tej bazy kontaktów masz dopiero w tym pakiecie rocznym.
Więc od początku tak starałem się tą ofertę skonstruować, żeby ludzie dołączali w pakiecie rocznym, dzięki czemu my nie musimy robić takich wygibusów, żeby oni chcieli tam być aktywni, żeby mieli takie poczucie, że tam z tego korzystają, tylko nawet jeżeli oni nie będą aktywni, to i tak będą czerpać z tego wartość, więc dla nas jest na rękę, żeby oni wykupili sobie ten pakiet roczny. No i to się udało, sześćdziesiąt pięć procent osób wykupuje ten pakiet roczny poprzez to, że w ten sposób skonstruowałem tą ofertę. Następny błąd, który popełniłem. Ja wiedziałem, że tworzenie tego będzie wiązało się z dużą ilością pracy. Samo to, że w ciągu miesiąca nagraliśmy czternaście filmów na YouTube, gdzie normalnie robiliśmy tyle przez pół roku, to wiąże się z tym, że jest to bardzo dużo pracy takiej organizacyjnej, to trzeba wszystko umówić, dograć szczegóły, przygotować się do tych rozmów. Tych materiałów jest masa, więc samo to już się wiąże z dużą ilością pracy, a ja w tym samym okresie chciałem zbudować całą strefę firmową i nie wiedziałem, że obsługa tych ludzi, którzy dołączą, będzie wiązała się z taką ilością pracy. Bo na przykład ktoś miał problem, że przy zakupie podał innego maila, a w, na tej platformie ta platforma pamiętała jakiś inny adres e-mail, nie potrafił się tam zalogować. Później każda osoba, która dołączyła, ja chciałem mieć z nią taki indywidualny kontakt, jeden na jeden. Pisałem do niej wiadomości, komentarze, a tych osób, gdy dołączyło na przykład dwieście, no to ja już byłem zawalony tą ilością zadań do zrobienia, tą ilością wiadomości. Ja dostawia-, dostawałem wiadomości wszędzie, na WhatsAppie, tam na strefie, maile, ze wszystkich stron. Ja cały czas siedziałem w telefonie, cały czas gdzieś w komputerze, jak jeździliśmy, nagrywaliśmy w Mercedesie odcinki, to Szymon kierował, ja wsiadałem i non-stop w telefonie, non-stop w, w komputerze od godziny ósmej rano do godziny dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej. Więc no to być może to był błąd, ale nie bardzo wiedziałem na początku, jak to rozwiązać, bo cało, całe tworzenie tego produktu wiązało się z pracą kreatywną. To trzeba było wszystko wymyślić, jak to ma wyglądać, jak to ma działać. Tą pracę kreatywną ciężko jest oddelegować. Ja za bardzo nie wiedziałem, jakie będą powtarzalne zadania, z jakimi zadaniami to będzie się wiązało i co mogę oddelegować. Więc no można powiedzieć, że to był błąd, ale z drugiej strony wiem, cofając się wstecz, że wtedy nie wiedziałem, do czego mogę kogoś zatrudnić. Jakie były wyniki strefy, ile to wygenerowało przychodu, jakie były koszty i czy pricing był błędem, bo też gdy strefa wystartowała, ja to poddałem później pod dyskusję z kilkoma osobami i oni stwierdzili, że to jest produkt, na którym nie zarobię, że jest to zbyt tanie. I zaraz Wam pokażę, jak te rozliczenia wyglądają i czy faktycznie jest to błąd, który ja popełniłem. W tym pierwszym okresie sprzedaży, który trwał osiem dni, takie okienko sprzedażowe, gdzie robiliśmy dużą kampanię, też dużo maili poszło. Przychód, który wygenerowałem, to było sto siedem tysięcy osiemset osiemdziesiąt dwa złote. Za chwilę pogadamy o kosztach, ale na przykładzie takiego pojedynczego rocznego dostępu przyjmijmy sobie, że cena brutto takiego dostępu to jest siedemset dziewięćdziesiąt złotych. Teraz jakie są koszty? dwadzieścia trzy procent V A T u to jest sto czterdzieści siedem siedemdziesiąt dwa.
piętnaście procent ryczałtu. Ja jestem na ryczałcie, no i ten ryczałt niestety to jest aż piętnaście procent, więc tutaj no prawie stuwa to jest ryczałt, z którym nie jestem w stanie nic zrobić. Są prowizje od Stripe'a, czyli tego systemu płatności, od koszyka, czyli EasyCarta, to jest dwadzieścia trzy trzydzieści sześć i zostaje mniej więcej pięćset dwadzieścia dwa złote pięćdziesiąt osiem groszy. Wiadomo, że te obliczenie to jest takie trochę na oko, bo część tego V A T u będzie można odliczyć, chociaż ja nie mam jakichś wysokich kosztów, więc no z tym V A T-em jakoś super tego nie zoptymalizuję. W każdym razie zostaje tam te pięćset dwadzieścia złotych, czyli odpada nam trzydzieści cztery procent z tego przychodu na podatki, na jakieś prowizje, tak? Więc tutaj mamy, że trzydzieści cztery procent kosztów nam odpada, więc tutaj już odpada z tego trzydzieści sześć tysięcy sześćset złotych. Kolejna rzecz, Mercedes. Podatek od Mercedesa, nie wiem czy wiecie, ale robiliśmy to na zasadzie barteru, cała ta akcja z Mercedesem. W każdym razie tak czy tak od tego musimy zapłacić podatek. V A T powiedzmy będzie neutralny, bo tutaj to była taka wymiana usług, ale na przykład ryczałt muszę zapłacić od Mercedesa, mimo że tam nie wygenerowało to żadnego przychodu. Kolejny koszt to jest Circle, ta platforma, na której stoi strefa firmowa, to rocznie kosztuje około dziesięć tysięcy złotych. Następna rzecz, za obsługę reklam na Facebooku zapłaciłem pięć tysięcy złotych netto, czyli sześć tysięcy sto pięćdziesiąt złotych brutto za miesiąc takiej kampanii. Budżet przez te osiem dni poszło około cztery tysiące złotych na reklamę na Facebooku, tam było sześćset złotych dziennie. Później sobie, o tutaj już ten koszt jest w sumie mniejszy, bo tutaj zmniejszyliśmy ten budżet na sto pięćdziesiąt złotych dziennie, więc to sobie zmniejszmy. No dajmy trzy i pół tysiąca, bo tam jakiś błąd pewnie popełniliśmy jeszcze. Ok, trzy i pół tysiąca złotych. Cała ta akcja z Mercedesem, ja Wam mówiłem, że tam nagraliśmy czternaście odcinków, przejechaliśmy masę kilometrów, tam jakieś hotele do tego doszły. I koszt nagrania i zmontowania tych odcinków plus tego paliwa, no to jest no minimum dwadzieścia siedem tysięcy złotych dla mnie. Oprócz tego robiliśmy na YouTubie konkurs. Trzech gości wybieraliśmy, z którymi nagramy filmy. I dla mnie nagranie każdego odcinka na YouTube'a to jest około trzech tysięcy złotych kosztu, więc tutaj sobie jeszcze dopiszmy dziewięć tysięcy złotych kosztu. I wychodzi nam, jeżeli to sobie zsumować, wychodzi nam, że zysk z tej strefy to było dziesięć tysięcy pięćset złotych. No bardzo dużo zachodu, ale ten zysk no, nie jest jakiś rewelacyjny. Z tym, że te, na, te obliczenia mają pewien błąd. O co chodzi? Tą część, czyli tą działalność YouTube'ową, ja mogę przerzucić sobie po prostu do innej tabelki w Excelu. Czyli mogę tego nie liczyć jako koszt strefy firmowej, tylko jako koszt YouTube'a. Więc jeżeli to się stąd wytnie, no to wychodzi nam czterdzieści sześć tysięcy pięćset złotych zysku. Najwięcej osób dołączyło w tym pierwszym tygodniu. Ci, którzy mieli dołączyć, dołączyli. Ostatniego dnia sprzedaży wygenerowaliśmy tam czterdzieści tysięcy złotych. Co tutaj moim zdaniem było błędem? Jakim tokiem myślenia ja wtedy szedłem? Dostałem taką informację od ludzi, że przy tak tanim produkcie ciężko będzie na tym zarobić. I jak to porówna się tą cenę z takimi innymi społecznościami przedsiębiorców, pewnie wiecie, jakie mamy różne inne kluby, tam wejściówka sama kosztuje na przykład piętnaście tysięcy złotych rocznie za dostęp albo trzydzieści tysięcy złotych rocznie za dostęp. Plus wszystkie takie wydarzenia, które robimy, które oni robią, Jakieś spotkania są dodatkowo płatne, a u nas to kosztuje tam kilkaset złotych. W tym pierwszym tygodniu u nas dołączyło ponad dwieście osób. Te nowe osoby cały czas dołączają, wiadomo, że nie dołączają w takim tempie, ale teraz tak, te dwieście osób, które dołączyło w pierwszym tygodniu, wygenerowało tam ponad sto tysięcy złotych przychodu i problem jest taki, że gdyby mocno podnieść cenę, dużo łatwiej by było na tym zarobić, bo załóżmy, że dalibyśmy cenę pięć tysięcy złotych i no na pewno bylibyśmy w stanie pozyskać na przykład czterdziestu klientów. Czyli czterdziestu klientów razy pięć tysięcy złotych to daje dwieście tysięcy przychodu, dwa razy wyższy przychód. Tylko moja wątpliwość była taka, że jeżeli my pozyskamy na przykład mniej ludzi, czterdzieści osób, no to to jest zbyt mała grupa, żeby, był, żeby dało radę coś z tym zrobić. No bo na przykład ostatnio na webinarze, przedwczoraj, nie na webinarze, na takim mastermindzie, mieliśmy czterdzieści osób na żywo prawie. Na spotkaniu w Warszawie było trzydzieści osób. No i ta grupa musi być na tyle liczna, żeby organizacja takich wydarzeń miała sens. Ale z finansowego punktu widzenia był to, można powiedzieć, błąd. No ale ja też wyszedłem z takiego założenia, że tą cenę zawsze można podnosić, a zejść z nią niżej, no już nie damy rady, no bo powiedzmy dalibyśmy cenę, nie wiem, dwa tysiące, pięć tysięcy złotych i zebralibyśmy za mało ludzi, no to cały projekt mógłby w ogóle nawet nie wystartować, bo tych ludzi byłoby za mało. A też lipa, jeżeli byśmy zrobili cenę pięć tysięcy, a później okazuje się za mało ludzi, dobra, to obniżamy na dwa tysiące. No, no jak? Te osoby, które dołączyły za pięć tysięcy, no to trochę niefajnie by się z tym czuły. Więc ja stwierdziłem, że tę cenę na początku damy niską i będziemy na tyle mocną wartość budować, żeby ta, ta podwyżka jakby cen w przyszłości była uzasadniona. Jeżeli będziemy widzieć, że faktycznie dla ludzi ma to tak dużą wartość, że jest to warte znacznie więcej, jest to warte kilka tysięcy złotych, no to za jakiś czas możemy po prostu tą wejściówkę mieć w takiej cenie, że jeżeli nowe osoby będą chciały dołączyć, no to to już nie będzie kilkaset złotych, tam poniżej tysiąca, tylko to na przykład będzie dwa, trzy, pięć tysięcy złotych. Widzicie, każda opcja, jeżeli budujemy jakiś biznes czy produkt, no to stajemy przed pewnymi dylematami, chociażby ten dylemat odnośnie cennika, tak? Gdybym wybrał wyższe ceny, zarobiłbym na tym więcej, ale nie bylibyśmy w stanie dowieść dla ludzi takiej wartości i nawet y, patrząc egoistycznie, dla mnie, to, że my mamy teraz dostęp do dwustu kilkudziesięciu przedsiębiorców, zbliżamy się tam do dwustu pięćdziesięciu, za chwilę to pewnie będzie trzysta osób i więcej. To, że mamy dostęp do takich fajnych przedsiębiorców, to nam znowu otwiera nowe furtki. I to, że budujemy tam na tyle zaangażowaną tą społeczność, to też długoterminowo, myślę, będzie miało dużo większe korzyści niż taki krótki strzał, że zarobiłbym więcej, no ale co z tego, żebyśmy mieli zbyt małą grupę ludzi, z którymi byśmy nie byli w stanie nic zrobić. Więc ja myślę, że długoterminowo będzie to dużo lepsze rozwiązanie, ta droga, którą wybrałem.
No i bardzo fajne wydarzenia, które tutaj będziemy organizować. Praktycznie co tydzień nam się szykuje jakiś taki otwarty mastermind. Teraz będziemy robić mastermind na temat sztucznej inteligencji, na temat tego, jak wykorzystywać ją w praktyce i jak tutaj z takimi asystentami, jak traktować sztuczną inteligencję jako takiego naszego personalnego asystenta, który nam będzie pomagał w biznesie. W kolejnym tygodniu będzie mastermind na temat e-commerce i tak praktycznie co tydzień albo będzie jakieś spotkanie na żywo w jakimś mieście w Polsce, myślę, że raz w miesiącu będziemy to robić, albo co tydzień będą jakieś takie otwarte mastermindy. Więc sporo takich aktywności na strefie będzie się odbywało. Przed nami jeszcze do opublikowania kilka odcinków z naszej mercedesowej trasy, więc to będziecie sobie jeszcze mogli oglądać gdzieś tam do końca lutego, do początku marca, a później wracamy z naszym poprzednim formatem, czyli z takim pokazywaniem firm, jak one wyglądają, z jeżdżeniem po Polsce. Myślę, że to jest coś fajnego i to też chcemy kontynuować. Także dziękuję bardzo Wam za dzisiaj. Myślę, z częścią z Was widzę się w strefie firmowej, a z pozostałymi w kolejnych odcinkach na YouTubie. Trzymajcie się!